Panie Michale, dzisiaj AGROunia, parotysięczne zrzeszenie ludzi działających i walczących o dobro rolnictwa. Jak wyglądała AGROunia w zeszłym roku o tej porze, na Przydnówku?
W zeszłym roku o tej porze nie było AGROunii. W zeszłym roku o tej porze było małe lokalne stowarzyszenie, które było początkiem dla AGROunii, a AGROunia dopiero od kilku miesięcy, czyli rok temu nie możemy w ogóle mówić o tym, że AGROunia istniała. Była Unia Warzywno-Ziemniaczana, która miała reprezentować interes wąskiej grupy rolników z trzech gmin, gdzie po kilku miesiącach działalności zauważyliśmy, że geneza wszystkich problemów w rolnictwie jest bardzo podobna, może no nie wszystkich, ale większości problemów. I zaczęli odzywać się do nas ludzie z różnych branż, z różnych miejsc Polski i odpowiedzią na to wszystkie pytania i sygnały była właśnie AGROunia.
Co było tym punktem kulminacyjnym tego rozwoju, tak jak Pan mówi, z małej organizacji do tak potężnego stowarzyszenia rolników?
Ja powiem tak, punkt kulminacyjny to pojawił się bardzo szybko, bo już dość szybko przekonaliśmy się, że nasze problemy, problemy wąskiego środowiska rolniczego nie będą rozwiązane przez polityków, którym powinno na tym zależeć, bo siła wąskiej grupy jest zbyt mała bez odpowiednio zbudowanego zaplecza. I już od samego początku zaczęli odzywać się do nas producenci pomidorów, szklarniowych, owoców później, a jeszcze wcześniej między tymi szklarniowymi warzywami a owocami, producenci trzody chlewnej, czyli powiedzmy problemy i branży od początku do końca rolnictwa, tak?
Macie sadowników z sobą?
Cały przekrój, więc widać, jak dużo branż rolniczych, tych sektorów rolnictwa w Polsce boryka się z problemami, które trzeba rozwiązać. Odpowiedzi na to wszystko ciągle nie ma, odpowiedniego odzewu, by rozwiązać problemy. Tak jak powiedziała pani, sadownicy, producenci różnych produktów rolnych, jeżeli tak możemy powiedzieć. I po tej działalności naszej już ponadrocznej, bo AGROunia trochę krócej niż rok, ale początek Unia Warzywno-Ziemniaczana, później przeszliśmy w AGROunię, pokazuje, że te wszystkie rozmowy i wszystkie działania są bardzo trudne. I im większa siła, im szersze spektrum działania, tym może być łatwiej, chociaż okazuje się, że u nas niekoniecznie przekłada się to na skuteczność naszych działań, bo opór drugiej strony jest ogromny, ale o tym pewnie dalej, bo to z historią się mało wiąże.
Tak, zaczynamy od historii. Pytam o tą historię, dlatego że obserwując z boku, jako portal Świata Rolnika i jako zwykły obywatel, widzę, jak AGROunia nabiera tempa.
Tak naprawdę w listopadzie jeszcze nie było was aż tylu, a teraz widzę ilość odsłon na fanpage'ach, na portalach społecznościowych, widzę waszą działalność, zarówno działalność informacyjną, jak i stricte nauczanie tak naprawdę i pokazywanie tego, co dzieje się w świecie rolniczym źle, ale też informacje o tym tak naprawdę, czym jest świat rolnika, czym jest życie rolnika, z czym rolnik się boryka i tak naprawdę co daje mu szczęście. Prowadzicie kampanie informacyjne, prowadzicie filmy. Skąd ten pomysł, skąd sztab ludzi taki? No wiadomo, jedna osoba nie jest w stanie tego zrobić. Aktywiści sami się zgłaszają. Jak to tak naprawdę się dzieje, że aż tak się rozwijacie?
I tak od końca. Zgłasza się do nas bardzo dużo osób z bardzo różnych dziedzin życia, z bardzo różnych zawodów i chcą działać, chcą pokazywać. Mało tego, są bardzo zainteresowani tym, co my pokazujemy i chcieliby w tym uczestniczyć, chcieliby dokładać do tego wszystkiego swoją cegiełkę. Ale prym w tym całym działaniu wiodą rolnicy, którzy jak widać są ludźmi o wszechstronnych możliwościach i te filmy, o których Pani powiedziała, o tych kampaniach, zrobiło się też już dość głośno, mimo że ruszyliśmy z tym wszystkim całkiem niedawno.
Mhm.
Ilość odsłon też pokazuje, że jest zainteresowanie tym, co robimy. Ja myślę, że największym elementem, który wzbudza to zainteresowanie, jest chyba i rzetelność, i wiarygodność tego przekazu, bardzo często podkreślana przez odbiorców i przez tych ludzi, którzy są w naszej branży, w branży rolniczej. A dlaczego to robimy? Dlaczego pokazujemy? Bo tak jak na początku, po bardzo krótkim okresie działalności Unii Warzywno-Ziemniaczanej, ja zobaczyłem, że ta działalność musi iść wielotorowo, by osiągnąć jeden cel, jeden sukces. Trzeba mieć za sobą rzeszę ludzi, ludzie z naszej dziedziny życia, z naszego zawodu, rolnicy muszą.
Ale tymi filmami też pokazujecie tym wszystkim, którzy tak naprawdę z rolnictwem mają niewiele wspólnego. Ja przepraszam, że przerywam, ale taki był film, jeden z ostatnich, Warszawa w ogniu, gdzie wyjaśniliście tak naprawdę cały przekaz waszego strajku, waszego wystąpienia, które, no nie oszukujmy się, było odebrane przez warszawiaków i przez społeczeństwo w sposób bardzo różny. Pan stanął na tym filmie wprost i powiedział, dlaczego pojawiła się świnia, dlaczego pojawiły się opony i tak naprawdę dlaczego wyszliście tak ostro, bo takie określenia pojawiały się, że był to za ostry i za mocny strajk, który walcząc o rolników uprzykrzył, szczerze powiedziawszy, życie warszawiakom. Taka informacja jest rzeczywiście ludziom potrzebna?
Ja bym jeszcze nawiązał do tej ostrości. Wychodziliśmy na ulicę z naszym przekazem od ponad roku. W sposób, który nikomu nie przeszkadzał, który nikomu nie uprzykrzał życia.
Był niezauważony tym samym?
Był tym samym niezauważony, tak jak słusznie pani Podkreśliła inaczej. Był on zauważony przez tych, którzy zauważyć go mieli, ale chyba był on na tyle łagodny, że ci, którzy mieli go zauważyć i zauważyli, stwierdzili, a nie trzeba nic zrobić, przecież strajk na prowincji nikomu nie przeszkadza, a my jako, ja tutaj stawiam się w roli polityków, którzy mówili, a my jako politycy po co będziemy sobie dokładać pracy, skoro te ich krzyki, jak to mówili niektórzy politycy, strajki się skończą, kurz opadnie i będzie tak jak było, chłopaki się zmęczą, tak?
Nie dotarł do nikogo poza ściśle zainteresowanych, rozumiem.
My pokazujemy i rolnicy w całej Polsce pokazujemy, że jest inaczej. I niestety jest to odbierane bardzo różnie i nawet nie tylko przez samych ludzi z Warszawy, bo i rolnicy niektórzy mówili, tutaj też trzeba mieć odwagę to wszystko przyjąć, że to za ostro, bo ludzie z miasta się na nas obrażą, się zdenerwują, tylko gdzie są ci ludzie z miasta i ci inni rolnicy, którzy się rzekomo tak mieli nie obrazić, kiedy ludziom były zabijane zdrowe świnie, nie dostawali za nie pieniędzy, kiedy ASF już w poprzedniej kadencji Sejmu, bo ktoś też może powiedzieć, że my uderzamy bardzo mocno w PiS, co jest całkowicie nieprawdą. My po prostu wskazujemy ludziom, którzy są decyzyjni w tej chwili w kraju i mogą zmienić obecną sytuację, że trzeba coś zacząć robić. Gdzie byli ci wszyscy, kiedy ludziom u rolników były zabijane zdrowe świnie, kiedy ludzie latem nie mieli gdzie sprzedawać malin, kiedy ludzie już od początku sezonu mają problemy z jabłkami? Gdzie są ci wszyscy ludzie, kiedy Eskimos nie zapłacił za dostarczone jabłka, a wcześniej przecież ręczyli niejedni politycy i odtrąbili swój sukces poprzez umowy Eskimosa z innymi przedsiębiorstwami. I w jakiś sposób przyczyniło się to do sytuacji, która rzekomo została opanowana, ale gdzie są teraz ci wszyscy ludzie, kiedy ludzie zostali z pustymi portfelami i zostały niezapłacone rachunki? I kiedyś, kiedy my zaczynaliśmy, panie redaktorze, jeszcze skończę, podszedł do mnie jeden człowiek i kiedy my robiliśmy strajki u nas w Sieradzu, w mieście powiatowym, i powiedział tak: panie Michale, pan się o tym przekona za kilka miesięcy, ale do strajkowania w Polsce jest tylko jedno miasto. Jest Warszawa. Ja wtedy mówię, przecież nasze strajki mają tylko zwrócić uwagę, widzę, że politycy się interesują, widzą, to przecież zaczną działać. On mówi, nie.
To zainteresowanie nie wystarczyło, nie?
Zainteresowanie nie wystarczy, bo chyba strajk ma na celu coś więcej niż tylko pokazać problemy i zainteresować, bo ma też pokazać bezkompromisowość tych, którzy domagają się o swoje i pewną nieustępliwość oraz pokazanie tego, że my, walcząc o swoje, o to, co posiadamy, nie boimy się. Będziemy tego bronić i będziemy walczyć, jeżeli będzie trzeba.
Rozumiem. Strajkując informujecie społeczeństwo, szeroko rozumiane, nie tylko rolników, bo oni najlepiej wiedzą, o tym, co jest złego, co należy naprawić. Ale co dalej? Już informacja Patrzmy przyszłościowo. Informacja poszła, przeszła świat. Wszyscy my, obywatele, wiemy o tym, że w rolnictwie dzieje się źle. Co dalej? Co dalej planuje AGROunia? Planujecie jednak być politykami?
Chyba tymi politykami to już jesteśmy od ponad roku. Jakbym nie patrzył. Może nie, ja nie jestem posłem, nie jestem partyjniakiem żadnym, więc my robimy swoje.
Ja pytam o takie typowe struktury polityczne. No właśnie.
Ja, ucinając ten temat i kończąc go jednym zdaniem, powiem tylko tyle.
Dobrze.
Będziemy dostosowywać sposoby, metody działania, mechanizmy działania do wymogów i do sytuacji, które będziemy napotykać. Jeżeli nie da się zrobić tego, nie dało się tego zrobić za pomocą Unii Warzywno-Ziemniaczanej, powstała AGROunia.
Powstała AGROunia.
Jeżeli AGROunia będzie zbyt mała, może będzie potrzebowała obok jakiegoś jeszcze innego organizmu i silniejszego ciała, które będzie...
Na przykład partii, czyli nie mówimy ostatecznie typowej polityce nie.
Ja nie wiem, mnie do Warszawy osobiście nie ciągnie.
Nie ciągnie.
W ogóle, kiedy jestem w Sejmie na komisjach rolnictwa, bo bardzo często był taki okres, kiedy często bywaliśmy, od jakiegoś czasu staramy się robić inne rzeczy, które mają na celu pokazanie problemu, tego, że trzeba działać. Na komisjach rolnictwa są też członkowie AGROunii, ale kiedy ja byłem na komisjach rolnictwa, nie jest to miłe, nie jest to przyjemne, nie jest to coś, czego ja od swojego życia chciałbym oczekiwać, spędzania czasu w tym budynku i chciałbym, żeby polityka, która jest robiona przez ludzi wykształconych, polityków, bardzo zacnych ludzi z tego kraju, to powinno być to prawie pół tysiąca najlepszych osób u nas w Polsce, którzy są w Sejmie, żeby to, co oni robią, było dobre i spójne z naszym działaniem. My tylko chcielibyśmy wskazywać i pokazywać, co trzeba robić.
Rola drogowskazu, rozumiem.
Rola drogowskazu i takiego barometru trochę.
A to, z czym chciałby pan wiązać swoje życie, bo mówi pan, że Sejm, polityka to nie to, czego pan oczekuje od życia, to co tak naprawdę?
To rolnictwo, to na co zdecydowałem się już jako dziecko i z tym wiążę swoją przyszłość. Gospodarstwo rozwijam, chociaż może to bardzo wyglądać zagadkowo w tej chwili, bo widać mnie dużo, dużo więcej gdzieś w działaniu.
Zastanawiam się czasami, kiedy ma pan czas tak naprawdę na typowe rolnictwo w chwili obecnej, kiedy wokół AGROunii i AGROunia tyle robi i tyle się dzieje.
Pani redaktor, najłatwiej powiedzieć, że rolnicy na nic innego nie mają czasu, tylko na prowadzenie gospodarstwa.
Nie do końca tak jest?
Dobrze ustawione gospodarstwo, dobrze działające, z pomocą rodziny, z pomocą najbliższych może funkcjonować dobrze, też angażując się, kiedy ja się angażuję w to życie społeczno-polityczne. My jako rolnicy chyba troszeczkę za bardzo uwierzyliśmy politykom, dając im samowolkę, w spokojny sposób działania. Brak zorganizowania rolników pokazał to. Swoje skutki miał w tym, że dopłaty rolnicze ciągle są dużo niższe w Polsce niż na zachodzie Europy i to niestety zrobił rozpieszczony przez rolników PSL przez wiele lat, który rzekomo wynegocjował dobre warunki. To Tutaj obserwujemy jedną rzecz. Politycy bez odpowiedniego nadzoru i bez drogowskazu po prostu nas zaczęli oszukiwać i te korzyści czerpiące i czerpiąc korzyści z pobytu w Warszawie i dobrych diet, dodatkowo jeszcze licznych układów, zaczęli wykorzystywać tylko dla siebie, a nie dla nas, nie dla rolników. I dzisiaj mówimy stop, będziemy robić taki społeczny bat na rolników i to powinno być dobrze zorganizowane społeczeństwo.
Czyli współczesny rolnik nie powinien być tylko pracownikiem, gospodarzem swojego pola, swojej działki, swojej hodowli, a powinien być również osobą, która jest informującą w ramach społeczeństwa, jest informatorem dla rządu, co dzieje się źle i w którym kierunku rząd powinien iść, rozumiem.
Błąd.
Błąd.
Tutaj popełniła Pani główny błąd, bo rolnicy bardzo często myśleli, że będąc tylko informatorem będzie super, pojadą na komisję rolnictwa, powiedzą i teraz się tak trochę pozamieniamy, pani redaktor.
Proszę.
Pani jest ministrem rolnictwa, ja
Też nie chciałabym nigdy, ale spróbujmy.
jestem rozgoryczonym rolnikiem spod Sieradza, przyjeżdżam na komisję, krzyczę godzinę na panią. Komisja się kończy, rozwiązana, ja wracam do Sieradza i pani mając 10 problemów innych patrzy, dobra, tutaj jest minister, muszę zrobić to, tutaj jest premier, muszę zrobić to, co on każe, bo inaczej mnie zwolni.
Mhm.
Tutaj jest jeszcze coś innego, coś innego, coś innego. Na końcu jest ten rozgoryczony rolnik z Sieradza i on mówi, o, to odpuszczę, co on kazał.
Chłop z Sieradza.
I co ja mu zrobię wtedy, jak on odpuści?
Jako ten rolnik, no nic.
Tak, nic. I to jest problem, że my nie jesteśmy w stanie nic zrobić, tak? Jako rolnicy, bo jesteśmy niezorganizowani, jesteśmy pojedynczy, nie mamy swoich mediów, chociaż widzimy, że niektórzy rolnicy bardzo mocno w tym kierunku poszli i mają możliwość budowania odpowiedniego przekazu i nacisku i to jest bardzo dobre, bardzo dobre pójście. Inne grupy zawodowe też tworzą swoje media, swój przekaz i my rolnicy też powinniśmy zacząć to robić. Czyli taki
Czyli zadanie na dziś. Organizować się i współuczestniczyć.
i współuczestniczyć. Dokładnie tak, brać odpowiedzialność za to wszystko, bo dzisiaj, jeszcze nawiązując do początku naszej rozmowy, niektórzy rolnicy byli źli, że taki mocny przekaz w Warszawie, bo się ktoś na nas obrazi, tak? Okej.
No pojawiały się komentarze, że ktoś tam spóźnił się do pracy, ktoś nie dostał jakiejś premii, bo nie wykonał zadania.
A któreś gospodarstwo upadło, bo polityk był zbyt leniwy i po prostu nie wziął sobie do serca tego, co ci rozgoryczeni rolnicy przyjeżdżając na komisję rolnictwa mówili.
Ten nasz przykładowy rolnik z Sieradza na przykład.
Tak, i gospodarstwo upadło i upadło w zeszłym roku bardzo dużo gospodarstw, gdzie była trzoda chlewna hodowana. I co teraz? I ktoś się utożsamia z nimi. Nie ma odpowiedniego przekazu. Mało tego, nawet w Polsce nikt nie wie, że tysiące rodzin, tysiące ludzi Stanęły na skraju bankructwa i trzeba zacząć robić coś innego. Dlatego budowanie wspólnego, spójnego przekazu, budowanie odpowiedniego mechanizmu mającego zmusić polityków do odpowiedniego działania, wymusić konkretne zmiany, to jest odpowiednie działanie, a my w Polsce troszeczkę jesteśmy rozpuszczeni, bo nam się wydaje, że jak my od kogoś wymagamy, to jesteśmy niedobrzy. I tak postrzegany jest Kołodziejczak, bo wymaga od ministra, a jemu trzeba dać czas, trzeba dać może rok, trzeba dać drugą kadencję. Ja ostatnio usłyszałem, że jeden poseł z PiS-u powiedział, że PiS powinien rządzić jeszcze 3 kadencje i wtedy będziemy mogli oczekiwać odpowiednich zmian
I sukcesów ewidentnie.
i sukcesów, tak? Więc ja wolałbym chyba 12 lat, nie wiem co robić, ale coś innego i po 12 latach zacząć żyć w Polsce i odnosić sukcesy w tym, bo będziemy mieć równe szanse. Czyli możemy zacząć wymagać po 12 latach sprzątania. Za takie sprzątaczki dziękujemy.
Wziął Pan na siebie i na swoje barki trudną rolę, trudne zadanie jako osoba będąca przewodnikiem tych zmian, o których Pan mówi, jako osoba, która ma pokierować społeczeństwo, żeby funkcjonowało tak, żeby zaczęto słuchać rolników. Czy nie jest to ciążący obowiązek na młodym człowieku?
Jest to trudne, ale pani redaktor, ja bym porównał to jeszcze do takiego jednego zdania.
Porównują Pana różnie
Jadąc tutaj do Was, patrzę sobie w telefonie, z którym bardzo często jestem w kontakcie wzrokowym i patrzę, jak jeden z działaczy, jakichś takich startujących, daje ogłoszenie w internet, że jeżeli będą chętni na strajk, to zorganizuje autobus. I to jest taki błąd ludzi, którzy obawiają się pewnego działania, obawiają się porażki, bo gdybym ja takie coś robił, to bym dał taki przekaz. Zamówiłem autobus i jedziemy. Chłopaki, organizujemy się. I to jest właśnie to, co ja zacząłem robić. Zacząłem mówić, że robimy, jedziemy, idziemy i jeżeli byłaby porażka, to byłbym osobą naznaczoną już tą porażką, która nie dała rady zapełnić tego autobusu, tak? Czyli trzeba pokazać, że jest autobus, że jest możliwość i wtedy wsiadamy, jedziemy. A kiedy ludziom mówimy, że jak będziecie chętni, to wtedy coś zrobimy, to trochę za mało. To trochę nie jest branie odpowiedzialności na własne barki i za swoje czyny, nie, nawet nie za swoje czyny.
za swoje czyny.
Brać odpowiedzialność na siebie za to, co się uda zrobić i zaczynamy to robić, a nie tylko mówić, że można, że mówiłem, że chciałem. Nie.
Ale ta odpowiedzialność trochę uderza też w Pana osobiście, bo to Panu postawiono zarzuty, to o Panu jest głośno, to Pana określają w bardzo różny sposób.
Robimy.
Słyszy się o młodym, nowym Lepperze, słyszy się o Robin Hoodzie współczesnych czasów i słyszy się nawet o Justinie Bieberze współczesnego świata.
Aha. Ja powiem tak, pani redaktor,
To tak naprawdę Pan będzie spiał śmietankę obecnych działań w imieniu całego społeczeństwa rolniczego.
po kolei. A co pani uważa za śmietankę, pani redaktor?
Pochwały, których nie ma, czy raczej...
Śmietana potrafi być i słodka, i gorzka, także wszelkiego rodzaju konsekwencje, te dobre i te złe, mam na myśli tutaj.
Czyli mówimy tutaj, z tego co Pani powiedziała, mówimy trochę bardziej o tej gorzkiej, na którą ja jestem bardzo mocno uodporniony i poczekamy, aż wszyscy rolnicy będą mogli wypić słodką śmietanę.
Na koniec, panie Michale, zapytam jeszcze tak. Jest pan nagle osobą medialną. Mówię nagle, no działo się to po kolei, po troszku, ale stał się pan nagle osobą medialną. Jak reaguje na to najbliższa rodzina, najbliższe społeczeństwo? Był pan pracującym zgodnie ze swoimi marzeniami, rolnikiem, wykonującym sumiennie swoje zadanie, jak sądzę. Teraz jest pan osobą maksymalnie medialną. Słychać o panu w wielu miejscach, pozytywnie i negatywnie. Jak rodzina na to? Jak małe społeczeństwo, z którego pan pochodzi?
Jeszcze, żeby to dobrze wybrzmiało. Byłem rolnikiem, jestem rolnikiem, będę rolnikiem, ale byłem rolnikiem, który zauważył problem, że moja praca w polu, na roli, u nas w gospodarstwie nie będzie miała sensu, jeżeli nie będą jeżeli początek zmian nie nadejdzie bardzo szybko, początek zmian w polityce rolnej. I rodzina, najbliżsi wiedzą też, że te zmiany muszą zacząć nadchodzić i chyba taką ceną za to wszystko jest pewna medialność, której ja wolałbym uniknąć, bo niekoniecznie to, co widać, jest takie, jak powinno być widać, bo niektórzy myślą, że o, odpowiada mu to, pasuje mu to, podoba mu się to.
No są tacy, którzy uważają, że ma pan potrzebę zaistnieć i robi to po to, nie? Nie oszukujmy się, takie głosy też są.
Ja powiem tak, słyszałem nawet dużo gorsze, nie będziemy o tym mówić, ale i nasłuchałem się dużo różnych rzeczy, dlatego do takich głosów nawet nie zamierzam się odnosić. Ja uważam, że rolnicy powinni być zorganizowani i nasz ruch musi odnieść sukces, a sukces będzie wtedy, kiedy zmiany będą nadchodzić, a to wszystko, co idzie obok tego naszego pociągu, w pewnym momencie będzie odpadać i tutaj ten pociąg główny będzie widoczny, a ta medialność, te wszystkie komentarze dajmy jeszcze trochę czasu, bo z tego co wiem, to miałem w wyborach samorządowych startować na burmistrza, w wyborach do Europarlamentu miałem być jedynką tutaj, tam, tam, tam i tam i pewnie propozycje, nie pewnie, tylko po prostu były, które my jako AGROunia i ja jako Kołodziejczak odrzuciliśmy, bo były takie możliwości. I tutaj zamykamy twarz tym, którzy stwierdzili, że chcieliśmy robić politykę i łatwo się szybko dorobić. Nie, nieprawda. I po prostu my robimy swoje, a karawana jedzie dalej, psy szczekają i to chyba jest najlepsza puenta.
Najlepsza puenta. Dzięki serdeczne za spotkanie.
Dzięki wielkie.
Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.